Dobry wieczór, Sochaczew. Bardzo cieszę się, że tylu was tutaj jest, że postanowiliście poświęcić ten swój, może jeszcze nie wieczór, ale na pewno późne piątkowe popołudnie na spotkanie z nami, na rozmowę o Polsce, o sprawach publicznych. To jest naprawdę bardzo budujące, że tyle osób zamiast siedzieć teraz w jakimś ciepłym miejscu, czy to u siebie w domu, czy gdzieś na mieście, stoimy tutaj na mrozie, na chłodzie, w tym grudniowym, niestety bardzo wczesnym mroku i rozmawiamy o Polsce. To jest naprawdę coś pięknego, wielka sprawa. Jestem w tej trasie już trzy i pół miesiąca. Byłem chyba w około siedemdziesięciu miejscowościach na północy,
Przepraszam bardzo, jakie pan media prezentuje?
Telewizję Narodową.
południu, na wschodzie, na zachodzie.
Super.
I w każdej z tych prawie już siedemdziesięciu miejscowości zauważyłem jedną rzecz, o której wam teraz powiem, bo wcześniej jej nie widziałem.
Myśli pan, że będzie chwila na przeprowadzenie wywiadu?
Wcześniej nie zwracałem na nią uwagi, a co za tym idzie jej nie doceniałem.
Bo wcześniej wyjść, ale możecie wy coś powiedzieć.
A jest naprawdę to, co doceniać.
To jest wasz kandydat?
Wszystkie polskie miasta,
Jest jak najbardziej.
Jak masz na imię?
ale i też miasteczka
Mentzen dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Poczekaj chwileczkę.
są czyste, schludne, zadbane i przede wszystkim bezpieczne.
Dobra.
To jest dla nas coś całkowicie
Jak masz na imię?
Hubert i Wiktor, jesteśmy młodymi przyszłymi wyborcami.
naturalnego, że gdy wychodzimy na ulicę swojego miasta, to nie boimy się, że ktoś nas napadnie.
W przyszłym roku kończymy osiemnaście lat i szukamy najlepszego kandydata, który poprze nasze poglądy polityczne.
Nie boimy się, że ktoś nas okradnie.
I jak na ten moment najlepszym kandydatem jest Sławomir Mentzen, ale przychodzimy się dowiedzieć jeszcze od tutaj, od środka, tak?
Przywykliśmy do tego, do takiego poczucia bezpieczeństwa. Nie doceniamy go w ogóle. To jest dla nas naturalne, oczywiste. Nie zastanawiamy się nad tym.
Jak to wygląda, jak to wygląda na żywo.
Ale są tacy, co się zastanawiają.
Dlatego jesteśmy tutaj i słuchamy.
Jak do Polski przyjedzie obcokrajowiec z Europy
Ty jesteś Hubert, tak?
Tak.
Zachodniej, to jest jedna z pierwszych rzeczy, na jaką zwraca uwagę, że w Polsce jest tak
A ty jesteś? Słucham, Wiktor. Wiktor. Jesteście z Sochaczewa obydwaj?
Jesteśmy z Sochaczewa, tak.
czysto, tak schludnie i tak bezpiecznie, bo u nich to jakieś
Okej. Dzięki.
Dzięki.
gangi imigrantów, wszędzie bezdomni, narkomani, śmieci na ulicach, a w Polsce tego nie ma. Oni są naprawdę pod wrażeniem Polski, zazdroszczą nam tego, co sami u siebie utracili już ładnych parę dekad temu. I teraz patrząc na Polskę, widzą kraj swoich rodziców albo swoich dziadków z tych opowieści, że jest naprawdę bezpiecznie, że nie, moż-, nie trzeba bać się o swoje życie czy też zdrowie. A w Polsce jest tak bezpiecznie z jednego powodu. Dlatego, że w Polsce mieszkają przede wszystkim Polacy. A Polacy to jest jeden z największych europejskich narodów. Mamy wspaniałe zwyczaje, kulturę, mamy piękną ponad tysiącletnią historię, z której powinniśmy być dumni. I to dlatego, że w Polsce przede wszystkim mieszkają Polacy, pod względem właśnie takiej czystości i bezpieczeństwa jest tak dobrze. Kiedy idę na spacer w dowolnym miejscowości w Polsce, w zasadzie nigdy nie boję się o swój portfel, nie boję się o swoje pieniądze. No chyba że widzę jakiegoś polityka albo urzędnika skarbowego, no to mi się perspektywa zmienia, ale tak normalnie to wiem, że nikt nie wyciągnie łapy po moje pieniądze. Polacy Nie napadają się po prostu na ulicach. Polacy też mają bardzo wysoką kulturę osobistą, wyniesioną z domu. Doskonale wiemy, kogo należy przepuścić w drzwiach. Wiemy, że w komunikacji publicznej należy ustąpić miejsca kobiecie albo osobie starszej. No może nie wszyscy, bo Trzaskowski nie wie, jak raz na pięć lat wejdzie do metra w trakcie kampanii wyborczej, to siedzi, kiedy osoby starsze koło niego stoją, bo nie wie, jak się tam zachować, ale to jest naprawdę nieliczny wyjątek. Polacy nie wyrzucają śmieci na ulice swoich miast, nie wyrzucają śmieci do rzek, nie zatruwają swoich rzek. No znowu poza Trzaskowskim i jego czajką, ale to jest bardzo nieliczny wyjątek. Polacy są bardzo ciężko pracującym narodem. W statystykach wynika, że w zasadzie pracujemy najwięcej w Europie. Pracujemy długo i ciężko. No może nie wszyscy, bo posłowie i Trzaskowski to się nie przemęczają, ale normalnie Polacy pracują bardzo dużo i mają efekty tej pracy. Przez te poprzednie trzydzieści parę lat nasza gospodarka rozwinęła się dziesięciokrotnie. To jest jeden z najlepszych wyników na całym świecie. Pojedyncze państwa rozwijały się w tym czasie tak szybko jak Polska. To jest nasz wielki sukces. To jest zasługa tych pokoleń Polaków, którzy przez te trzydzieści parę lat ciężko pracowali, robili kariery, rozwijali się, zakładali firmy, oszczędzali, wyjeżdżali za granicę, zdobywali kontakty, znajomości, know-how, żeby wrócić z tym do Polski. To jest nasz wspólny wielki sukces. Polacy też mają piękną pamięć do tradycji, piękną pamięć o swoich przodkach. To zawsze widać pierwszego listopada, kiedy pod koniec dnia pojawiają się te zdjęcia z lotu ptaka polskich cmentarzy z tymi tysiącami zniczy. To jest dowód, że wszyscy Polacy, czy wierzący, czy niewierzący, pamiętają o swoich przodkach, pamiętają, skąd się wzięli, pamiętają o swoich zwyczajach. Nigdzie w Europie nie ma takiej pamięci. Żaden naród w Europie tak nie pamięta o swoich przodkach jak Polacy. Naprawdę możemy być jako naród z wielu rzeczy dumni. Wiele rzeczy nam wyszło. Jest niestety tylko jedna rzecz, która nam nie wyszła. Z jednej rzeczy nie możemy być dumni. Nie wyszła nam nasza klasa polityczna. Nie możemy być nie tylko dumni, nie możemy być nawet zadowoleni z tego, co robią nasze kolejne rządy. Mówiłem o tej tradycji, o tej pamięci, o historii, o przodkach. Jak o naszej historii pamiętają nasze rządy? Weźmy Marsz Niepodległości. Największą patriotyczną manifestację w całej Europie. Nigdzie w Europie nie ma czegoś takiego jak Polski Marsz Niepodległości, gdzie co roku setki tysięcy Polaków, nie tylko z Polski, ale i z zagranicy przyjeżdżają, żeby razem świętować odzyskanie niepodległości przez Polskę. Piękna, oddolna inicjatywa, organizowana już przez kilkanaście lat, oddolnie, bez żadnych polityków, tego nie wspiera żaden rząd, żadne miasto, stowarzyszenie oddolnie to organizuje. I z każdym kolejnym rokiem jest to coraz większe. A jakie podejście do Marszu Niepodległości Mają nasze rządy. To już za poprzednich rządów Donalda Tuska prawie co roku były jakieś policyjne prowokacje. Próbowali pokazać, że to nie jest marsz patriotów, ale jakichś zadymiarzy, jakichś bandytów, którzy przyjeżdżają po to, żeby się bić. Jak nagrany u Sowy minister Sienkiewicz, chwalący się, jak to dobrze wymyślili, żeby podpalić tą budkę pod ruską ambasadą, żeby pokazać, że to jest właśnie marsz takich zadymiarzy, a nie zwyczajnych ludzi, nie rodzin z dziećmi. A co teraz robi Trzaskowski? Prawie co roku próbuje zakazać przejścia Marszu Niepodległości. Prezydent Warszawy ma problem z tym, że Polacy chcą świętować rocznicę odzyskania niepodległości w stolicy własnego państwa. Mu to przeszkadza. Ma problem, bo widzi polskie flagi. Ma problem, bo widzi Polaków z biało-czerwonymi flagami. Przeszkadza mu to. Jakby flagi były tęczowe, to wszystko byłoby w porządku. Sam by poszedł na czele takiego marszu. Ale jak flagi są biało-czerwone, no to już Trzaskowskiemu to przeszkadza. A co z tym marszem robią media? Dziennikarze, celebryci. Mówią, że to jest jakiś zjazd faszystów, że patriotyzm to rasizm, że polskość to nienormalność. Próbują przekonać opinię publiczną, że tam jest niebezpiecznie, nie wiadomo jakie rzeczy się dzieją. Tak dbają o naszą historię i naszą tradycję. Nie tylko o to nie dbają. Mieliśmy niedawno, parę lat temu, stulecie Bitwy Warszawskiej, cudu nad Wisłą. Jednej z najważniejszych bitew w historii Europy, gdzie Polacy odzyska- uratowali swoją niepodległość, ale uratowali też całą Europę przed komunizmem. Czy mamy gdzieś jakieś właściwe upamiętnienie tej wielkiej bitwy? Jakiś odpowiednio wielki łuk triumfalny, albo chociaż pomnik? Nie udało się nawet dokończyć budowy Muzeum Bitwy Warszawskiej, które miało być gotowe na stulecie. Ale nie dali rady, zapomnieli, zaskoczyło ich stulecie tej bitwy. Nie spodziewali się, że akurat wtedy wypadnie. Wszystkie narody pamiętają o swoich wielkich zwycięstwach, są z nich dumni, a państwo polskie jakby się wstydziło tego, że dokopaliśmy Sowietom na rogatkach Warszawy. Państwo polskie nie prowadzi polskiej polityki historycznej. Nie mają do tego głowy. Zajęci są zupełnie czym innym. Na przykład niemiecką polityką historyczną. Podręczniki do historii dla polskich dzieci pisze jakaś komisja polsko-niemiecka. Niemcy piszą podręczniki do historii dla polskich dzieci w Polsce. Albo to, co dziennikarze niedawno ujawnili, że w kolejnym podręczniku był tekst Roty Marii Konopnickiej, tylko żeby Niemcom nie było przykro, słowo Niemcy zastąpili słowem Krzyżacy. Żeby przypadkiem złego słowa o Niemczech nie powiedzieć, bo nie wolno. Bo trzeba dbać o dobre imię Niemców w polskich podręcznikach do historii. Ale nie tylko Niemców. Parę miesięcy temu order od prezydenta dostał Wasyl Zwarycz, były już na szczęście ambasador Ukrainy. Człowiek, kiedy, kiedy był, który kiedy był ambasadorem Ukrainy w Polsce, negował i umniejszał ukraińską odpowiedzialność za rzeź wołyńską. Mówił, że Polska prowadzi politykę prorosyjską i w nagrodę order od prezydenta dostał.
Nie tylko on. Order od polskiego prezydenta dostał Guy Verhofstadt, chyba za to, że latami obrażał Polskę i Polaków. W siedemnastym roku mówił, że na Marsz Niepodległości przyjechało sześćdziesiąt tysięcy polskich nazistów i też dostał order w nagrodę. Order od prezydenta polskiego dostał nawet Jan Tomasz Gross, pseudohistoryk, który mówił, że Polacy w trakcie drugiej wojny światowej zabili więcej Żydów niż Niemców. Też dostał order od polskiego prezydenta. Przecież z tym trzeba skończyć. Jak zostanę prezydentem, to odbieram im te ordery. Koniec z obrażaniem Polski i Polaków. Koniec z kłamaniem na temat naszej pięknej historii. Co do jednego odbiorę takim ludziom ordery. Państwo polskie ma prowadzić polską politykę historyczną, a nie w imieniu żadnego innego narodu. Nasi politycy nie tylko polityki historycznej nie potrafią prowadzić. Nie potrafią też polityki zagranicznej, która powinna być asertywna, transakcyjna, coś za coś. Nie robi się niczego dla kogoś za darmo, licząc na wdzięczność, bo wdzięczność nie jest żadną walutą w stosunkach międzynarodowych. Wszyscy to wiedzą, poza polskim rządem. Tak jak już prawie trzy lata temu Rosja napadła na Ukrainę, jak się Polska rzuciła do pomocy, ile my tam wysłaliśmy broni, amunicji, pieniędzy, ile Ukraińców Polacy przyjęli pod swoimi własnymi dachami. I czy Polska czegoś wtedy zażądała dla siebie? Czy wyraziła jakieś oczekiwania, co chce w zamian za tą pomoc? No nie, no bo mówił rząd wtedy, że to nie na to czas jest teraz, że kiedyś wrócimy do sprawy, że teraz to Polska jest mocarstwem humanitarnym, ale jak się wojna skończy, to wszyscy nam to zapamiętają i się odwdzięczą. Na wschodzie i na zachodzie. Każdy będzie pamiętał o tym dobrodziejstwie Polski, o naszym dobrym sercu. No minęło trzy lata. Czy ktoś o tym pamięta? Czy ktoś się Polsce odwdzięczył? Czy Ukraińcy chociażby się Polsce odwdzięczyli? Czy w drobnej, chociażby symbolicznej sprawie zrobili krok wstecz? Nie, bo jak Polska nie stawiała żadnych oczekiwań ani żadnych żądań, to nie trzeba było nic realizować, bo my wszystko robiliśmy za darmo. Na Zachodzie to samo. Było parę tygodni temu spotkanie przywódców Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych, poświęcone przyszłości Europy Środkowo-Wschodniej po wojnie. No i kogo, kogo zabrakło na tym spotkaniu? No zabrakło przywódcy największego kraju Europy Środkowo-Wschodniej, czyli Polski. Nie przyszło im do głowy, żeby zaprosić Polaków i porozmawiać z nimi o przyszłości naszej części Europy. Bo oni doskonale wiedzą, że naszego rządu to nie ma się o co pytać, nie ma co z nim ustalać, bo i tak wszystko zrobimy, i tak na wszystko się zgodzimy i jeszcze wszystko zrobimy za darmo, tak jak do tej pory zawsze to robiliśmy. Czy trzeba było wysłać wojsko do Iraku i nie postawiliśmy żadnych oczekiwań? Czy trzeba kupić drogi sprzęt amerykański? Czy pomóc Ukrainie? My wszystko zawsze robimy za darmo. A potem jesteśmy zdziwieni, że nikt nam się nie odwdzięczył, że tyle im dobrego zrobiliśmy, a no zapomnieli niestety. No co za źli ludzie, ciągle zapominają.
Nasi politycy nie potrafią prowadzić polityki zagranicznej, podobnie jak i historycznej. Ale jedną rzecz potrafią. W jednej rzeczy to są naprawdę dobrzy. Potrafią wygrywać rankingi, których nikt normalny nie chciałby wygrywać. Mamy na przykład najbardziej skomplikowane podatki w całej Unii Europejskiej. Tu konkurencja naprawdę jest wysoka, to nie jest taka prosta sprawa. Mieć w Europie najbardziej skomplikowane podatki. My tu mamy Włochów, Francuzów, takie narody, które lubią biurokrację, a i takich przegoniliśmy. W Polsce nawet proste podatki są skomplikowane. Mamy taki prosty podatek ryczałtowy, czyli przychodowy. To w jednym zdaniu go można opisać, że przedsiębiorca płaci załóżmy trzy procent podatku od swojego przychodu. Tam nie ma żadnego kosztu ustalania przychodu, co jest kosztem, co nie jest. Prosta sprawa. Mamy przychód, każdy wie jaki ma, mnożymy razy procent, mamy podatek. Żadna filozofia. Jak państwo myślicie, na ilu stronach oni zapisali ten podatek w polskim prawie? Ile stron ma ustawa o podatku przychodowym w Polsce? cztery, pięć, osiem. Ile to może zająć rozpisanie tego jednego zdania? siedemnaście, to optymista. pięćdziesiąt, też optymista. I ktoś ma inny typ? sto dwadzieścia, bardzo blisko. sto dwanaście. Na stu dwunastu stronach opisali tak prostą sprawę. Bo u nas nie ma jednej stawki podatku, jest dziesięć. Nie wiadomo czemu. Weterynarz ma zupełnie inną stawkę niż lekarz. Nie wiem czemu.
Przepraszam Państwa, że
Jeszcze inną stawkę ma prawnik, jeszcze inną stawkę ma inżynier, a programista ma trzy stawki i nie wie, którą ma płacić.
teraz oddaliłem się od mówcy, od pana kandydata, ale chcę, żebyście zobaczyli jeden szczegół, który jest niezwykle ważny.
A jak złoży zapytanie do GUS-u, to mu odpowiedzą po roku, jaki miał zapłacić podatek.
Ten amfiteatr w Sochaczewie jest u stóp historycznego, właściwie nie tyle zamku, co ruin.
Tak to niestety w Polsce wygląda. Tak samo z V A T-em. V A T w każdym państwie Unii Europejskiej powinien być podobny, bo jest tylko implementacją dyrektywy unijnej, prawie że tłumaczeniem, no ale nie jest podobny.
Są tutaj ruiny zamku.
W Polsce rozliczenie V A T-u zajmuje trzy razy więcej niż średnio w Unii Europejskiej.
O, także wielka historia Zamku Książęcego w Sochaczewie.
Trzy razy więcej niż średnio.
No i współczesność, czyli polityka.
A porównajmy się do najlepszych. W Estonii rocznie średnio przedsiębiorca potrzebuje dwunastu godzin, żeby rozliczyć V A T, a w Polsce sto godzin.
sto pięćdziesiąt osób było na spotkaniu z Mentzenem w Żyrardowie.
I kiedy przedsiębiorca z Estonii może rozwijać firmę, myśleć o niej, to polski przedsiębiorca sto godzin w roku rozlicza V A T, bo do tego służy, do rozliczania V A T-u według naszego rządu.
No tutaj chyba liczba jest do pięciuset, ale mogę się mylić. Proszę sobie przeliczyć.
Mamy też pierwsze miejsce, znowu nie było prosto, ale naszym politykom się udało, w rankingu najbardziej nieprzyjaznego państwa dla prowadzenia biznesu w Europie.
Myślę, że to jest udane spotkanie. Można pogratulować organizatorom.
Znowu pierwsze miejsce, to nie jest taka prosta sprawa.
Dla Telewizji Narodowej z Sochaczewa Eugeniusz Sendecki.
Ale nie każdego biznesu. Bo kiedy polski drobny przedsiębiorca
Czołem Wielkiej Polsce.
Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz.
Bo za patriotę i doktora niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora. W naszej historii wprowadził Roman ład. Zabrał wrogom polskie niechlubne przywileje. Teraz Roman Dworski wśród kolegów swych razem z Zamojskim z nieba się śmieje. Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora. Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora.